Siema, oczywiście sobie dzisiaj gramy w Roblox z naszym ukochanym Friends_Usem. Przywitaj się. Gdzie ty jesteś?
Siema. Ja jestem tutaj.
Dobra, chodź za mną. A wy, a wy najpierw zostawcie widzę suba i lajka i napiszcie w komentarzu hashtag niewidzialność, to przypomnę wam serduszko, a dzisiaj gramy sobie w chowanego, ale nie, jesteśmy niewi-, niewidzialni. A i jak chodzimy, to co, co, coraz bardziej nas widać.
Wiem.
A ty gdzie jesteś?
Ja robię parkour w miejscu, gdzie mnie na pewno nie znajdą.
O, tu jesteś, widzę cię chyba. A nie, to ty, to nie ty. Dobra, znaj-, może cię znajdą, może nie, ja nie wiem. Odbierz. Ej, ja, ja robię taką taktykę, że chodzę i stoję. Chodzę i stoję. Wie, wiesz o co chodzi.
A ja stoję w miejscu.
Ej, czego mnie widać całego? Ej, ciebie też widać całego teraz?
Nie.
Bo mnie tak.
Może dlatego, że się ru- ruszałeś.
Nie, właśnie się nie ruszałem. U, ej, nie, tu mnie nie, nie, nie znajdą w ogóle. Dobra. Niewidzialność. Niewidzialność.
O, widzę cię. Widzę cię, ja sobie tańczę.
Dobra! O kurde. Widać mnie kłopoty. A tu ktoś idzie chyba. Ej, a ty gdzie jesteś w ogóle?
Ja sobie tańczę. Ja,
O, ej, ja, ja, zna, ja znalazłem taką kampę za sianami. Ale za, za takimi normalnie...
ja też jestem za ścianami.
Co? Jak za sia-, A w sensie, że ja jestem za, za tymi półkami z, z sianami. I, i koniec.
No, ja też jestem za półkami.
Gdzieś... Nie wiem, gdzieś ty był. Bo ja też byłem. Dobra, a teraz w-, znalazłem dla nas challenge.
To było proste.
Musimy się ruszać.
No dawaj.
Czyli, że nie możemy na przykład tylko w miejscu stać.
No, okej.
A i trzymamy się razem. Je, kim jesteś?
No to jesteś, jesteśmy ugotowani.
Dobra, chodź. O, ogólnie się musimy rusz, ruszać, na przykład nie możemy w miejscu stać. To chodź, tutaj.
Tu, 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 ru, tu, ru, tu, ru, tu, ru.
Chodź, no chodź! Tu może sobie poczekajmy. Ej, wskocz może na mnie. Uf. Co? Jak?
Jej, wygraliśmy! Kolejny challenge.
<laughs> Nie, dalej musi być, być, być niestety ten challenge, ponieważ nawet na, na, nawet nie było sekundy rundy.
Była.
Ale w sensie, że kiedy szukają. Je, jesteśmy w szkole, czyli... O Jezu, jestem szukaczem.
O, hell no.
Ale ty się musisz, ty dalej masz to wyzwanie, musisz się cały czas ruszać.
Dobrze, będę się ruszać.
No, ale, ale spokojnie możesz się zatrzymać, jak, jak na przykład ci ta niewidzialność już będzie schodzić. Ja jestem sam?
No.
To nie... W...
Peekaboo.
O, kto to? Kto to jest?
<laughs>
Jak ja już typa z, e, zrobiłem?
E, no, zabierz jakiegoś typa.
No? A ty jesteś dalej schowany?
No. <laughs> No.
Dobra, to a gdzie, a gdzie jesteś, to ja cię obronię.
Hmm.
Gdzie jesteś?
Kogo zastrzeliłeś?
Co?
Kogo zastrzeliłeś?
Jak, jakiegoś typa. Typka. O co? O, tu jakaś dziewczyna! Nara! O, siema! Ej, ona ci już zastrzeliła, a, a gdzie ten... Nie gadaj!
Nie, ty mnie zastrzeliłeś na początku.
Nie gadaj!
Ty mnie, ty mnie zastrzeliłeś na początku.
Jezus, sorry! Bo ciebie co ledwo twojego skina było widać.
Ale chodziłem.
Kurde. Sorry. Nie wiedziałem, sorry.
Zrobię swojego kolegę.
Niestety, przepraszam. Dwa ukrywacze.
Teraz jeden.
Ej, patrz, bo, mam, bo, bo, bo możesz jeszcze zaraz pokazać. Wiesz co, że gdzie jest.
No, i czekam. O!
Je Macie go?
Na spawnie, o! Zab- Zabiłem go.
Jest! Kto go zabił?
Ja.
Ej, to, to fajnie. Ej, ale nie, ja naprawdę cię przepraszam. Bo co le, to ledwo było cię widać.
Bra.
W następnej rundzie też mnie będziesz mógł, jak, jak, jak będziesz. Kim jesteś?
Dobra. A my się ruszamy, czy już możemy stać?
Dobra, idziemy. I teraz mamy challenge. No, możemy, możemy teraz stać w miejscu, ale musimy być w tych samych pokojach.
No. No.
Wiesz, o co chodzi pewnie.
No.
A gdzie ty jesteś?
<laughs> Tutaj.
To chodź, chodź tutaj do... Tu, tutaj.
Tutaj lepiej.
Gdzie, no chodź. No tutaj, tu chodź, tu chodź. Tu chodź.
To się zdecyduj.
Za, za te, za... Wiesz co. Patrz, ja jestem tutaj, za tym. Dobra. Jak tam?
Git.
Jak oni to pokazują? Aha, bo tu jest takie coś. O, teraz będzie dobrze. No, znikamy. Halo?
Co?
Znikamy! Czas znikać! Bo tu zaraz chyba przyjdzie.
Nie, ja cię jakby co widzę.
No właśnie, to źle. No źle.
A mnie nie widać.
Tak mam zrobić, żeby się zniknąć?
No, musisz stać w miejscu. O.
Aha, no rel. Ale stałem w miejscu i nic.
Nie, bo ty byłeś w, w pozycji spinania się. A to się zalicza jako chodzenie.
Okej. To ja już nie będę. Ej, dalej jedna osoba szuka.
Ona jest w ogóle A F K?
Co?
Gdzie ona w ogóle jest?
Ona się obraca dookoła siebie.
Uwaga, pora tańczyć.
Nie tańcz. A S M R widzowie.
O. Fajna A S M R.
A.
Czekaj.
O nie, idzie, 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 idzie.
Słyszę, słyszę.
No i wygrane.
Wygraliśmy i tak.
To było proste. No i kolejne wyzwanie.
Prost. Ym, więzienie.
Co? Jakie znowu więzienie?
Dajemy na ma mapa więzienie, dawaj.
Nie idę do więzienia. Nie pójdę do więzienia.
Dobra, już idź.
Ja nie chciałem, nie wiedział.
Oh. Kim jesteś?
Ja jestem ukrywaczem.
Też. To chodź, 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 chodź. Gdzie my, gdzie my tu, tu możemy iść? Chodź tutaj.
A czekaj, to jakie jest wyzwanie?
Teraz jest ta, tylko tak po prostu. Sobie teraz na razie zagramy.
Oho, okej.
Ej, tu, tu chodź. Ja idę do tego.
I'm in my I'm in the way, I'm in the way, I'm in the way.
Ja idę do jednej celi.
Ja też idę.
Dwóch. Oni są A F K. S.
Ej, co jest? Czemu ludzie po prostu tak o, umierają?
Giną. Jak trzech. Się dopiero... O, siema. <laughs> Czego oni są A F K? Dobra, dobra. Jest, jesteśmy. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Idą tu, idą tu. O, halo, żyj. Halo.
Ja żyję. Ja żyję, stary. Ja mam plan.
Jaki?
No za chwilę zobaczysz. Patrz, ona strzela.
No?
No tutaj idzie.
Nie ma jej. <laughs> Poszła za jednak. E, ujawnij.
Czemu chcesz mnie ujawnić?
Ujawniłem cię. Nie dziękuję. Żartuję. Żartuję, nic nie kupiłem. Dobra. Mamy dwadzieścia sekund.
Ta gra jest easy.
Rel.
O kurde. Dobra, i wychodzimy. O! Ej, uciąłem! Nara!
Bracie, prawie umarłeś.
Dobra, i teraz jest ostatnia ta runda. I teraz...
Jaka?
No, o-, ostatnia ogólnie.
No dawaj, no. Jakie wyzwanie?
Ostatnie wyzwanie, musimy cały czas chodzić. Nie, nie możemy ani raz, ani razu stanąć.
Bro, bo...
W sensie, no możemy, ale to raz na pię-, piętnaście sekund możemy. Sobie li-, liczymy piętnaście.
Come on.
Ale na razie teraz moż-, mo-, możemy. Ale że na przykład... I dobra, ja idę się schować gdzieś wysoko. Właśnie, tutaj. Patrz! No patrz! Na S to wygrywam, patrz gdzie ja jestem.
Jak się sprintuje?
Sprintujesz? Nie wiem. Pa, ja cały czas po, po, po dachu chodzę.
Jakim cudem ty to
Patrz, one z drugiej strony, to ja sobie tutaj chodzę. Ej, i, i, i nie idź tam, bo popatrz, jak jest tam, to tu, tutaj nas nie, nie widzi w ogóle.
No.
Widzisz?
No.
Nie chodź tam. Wysoko.
Ja robię taktykę.
Jak tu wejdzie, to, to spadamy na dół. Jezu, a je, Jezu, a ja się stałem tym.
YouTube Premium to
Ja. Dobra, dobra, ej nie, my to wy... O kurde, stałem się. Patrz, tutaj z góry chodzić. Tam jest większość, więc, więc tu se chodzimy. Pa, pa, jak się pa... O, o, tu, tutaj trzeba teraz. Ko, tu chodź.
Bombardiro krok.
I, mu, i, i musimy by, być cały czas wi-, widocznie przynajmniej w dziesięciu procentach.
Bombardiro rok. Eee.
Spadłeś.
Wcale nie spad-, wcale nie spadłem w tej sekundzie. Dobra, użyję mojej taktyki, której sprawię, że wejdę na górę, ale nikt mnie nie zauważy.
Czyli?
Pum! Misja skończona.
O patrz, internet im zlagował.
Patrz, hej! O kurde!
Nic nie mogą zrobić.
Zlagowali się. Pa, idzie, idzie. Ale zła. Ej, ej, zrób tak. Tak. Ej, do, ej, dobra, spadamy, spadamy. Cztery, trzy, dwa, jeden.
Nie, spadł. Ła, ła, ła.
Dobra, widzowie, jak wam się podoba suba Elka i napisz w komentarzu hashtag niewidzialność, to przypniemy wam serduszko.
Teraz spadł.
Chyba były dwa hasztagi, ale dobra, nie wiem. Więc do następnego odcinka i nara!